Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapeczką All Cash za 5 euro i mam tutaj 4 sztuki i zrobimy sobie taką bitwę między starą wersją a nową wersją tej zdrapki. Więc nowa wersja to jest ta właśnie złota. Ona no, dopiero niedawno miała swoje wznowienie, nie wiem czy w tym tygodniu, czy w ubiegłym. A tutaj jest ta stara wersja, zielona. Także zobaczymy. Wzięłam po dwie sztuki i zobaczymy, jak one nam tutaj dzisiaj wypadną. Jeśli chodzi o tą zdrapkę złotą, to ona w tej właśnie złotej wersji już kiedyś była, tak ze 4 lata temu, jak zaczynałam zdrapywać. Także ta wersja kolorystyczna już się powtarza. Nie wiem, czy gdzieś tam kiedyś wcześniej była ta zielona, także... Aha, jeszcze z ciekawostek. Ciekawostka na dzisiejszy odcinek jest taka, że trafiły mi się takie oto numerki, już Wam pokazuję. Więc w starej wersji trafiły mi się dwie pierwsze zdrapki z paczki, numer 1 i numer 2. A jeśli chodzi o nową wersję, trafiły mi się dwa ostatnie numerki, 19 i 20. W paczce jest 20 zdrapek. Także co, kochani, myślę, że będziemy sobie już zdrapywać. Trzymajcie mocno kciuki, żeby coś fajnego tutaj wpadło. No i zaczynamy. No i zaczniemy sobie od tej zielonej. Ciekawa jestem, czy tutaj coś, no czy coś, cokolwiek te zdrapeczki dzisiaj nam przyniosą. W grze numer 1 szukamy 3 razy tej samej kwoty. No i mamy 2 razy 20, 2 razy 50, mamy 1500 i 2 razy główna. Dalej szukamy 3 razy tego samego symbolu. Mamy tutaj monety 2 razy, banknoty 2 razy, portfel, safe. Mamy sztabkę, skrzynię, safe po raz drugi, portfel po raz drugi, skrzynia po raz drugi, sztabka po raz drugi, więc wszystko po 2 razy. No i gra trzecia. Szukamy czwórki oraz dziewiątki. Pierwszy rządek niestety pusty.
I drugi niestety również pusty, także pierwsza jest przegrana. Przechodzimy sobie do złotej. Mam nadzieję, że cokolwiek tutaj wpadnie, no bo może też być zero. Różnie to bywa. Tutaj też mamy wszystko po dwa razy na wstępie. No i tutaj niestety również wszystko po dwa razy. Gra numer 3. Szukamy jedenastki i siódemki. Oboczki, oboczki. No, niestety nic nie ma. Druga runda i ostatnia. Oby cokolwiek wpadło. Sprawdzamy. Chociaż jakiś zwrot niech wpadnie. No tutaj się nie powtarzają. 2 razy 200, 2 razy 15, 2 razy 20. Mamy 100 i główną, więc zobaczymy. Niestety. Niestety. Szukamy siódemki i osiemnastki.
Oj, coś czuję, że dzisiaj będzie pusto. No jest 18, dobra. Honorowa wygrana. Zobaczymy, co pod tą 18. No jest dyszka, super. Zdrapka z numerem pierwszym. Także jedyneczka się spisała. Jest dyszka, więc połowa odzyskana. W razie jakby w tej ostatniej już miało nic nie być, no to chociaż połowa jest wkładu. Fajnie, no dobra. I przyjdziemy sobie teraz do ostatniej. I to będzie 19. No tutaj też się nie powtarzają, więc może też wpadnie jakaś wygrana. Mamy 2 razy 10 tysięcy, 2 razy 20, a pozostałe są różne, także zobaczymy. Tutaj nie ma nic. No i ostatnia gra. Szukamy ósemki i czternastki. I ostatnia liczba. No niestety. Także kochani, dobrnęliśmy do końca. 20 euro wkładów w odcinek i drapaliśmy dzisiaj dwie wersje, nową i starą. No i w nowej wersji nie było ani jednej wygranej, także przegrana, zdecydowana przegrana po stronie tej właśnie nowszej wersji, a w starszej wersji wpadła nam dyszka w zdrapce numer 1.
Tutaj pod 18. Także stara wersja wygrywa, no ale niestety stara już wychodzi pomału. Także co, kochani, połowa odzyskana. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki, subskrypcje oraz komentarze. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Życzę Wam wysokich wygranych oraz miłego wieczorku. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!